Szanowni Państwo, to jest program Dialog z Prezydentem. Dzień dobry. Dziś w studiu Telewizji Zabrze jest już Pani Agnieszka Rupniewska, prezydent Zabrza. Dzień dobry, Pani Prezydent.
Dzień dobry, pani redaktor, dzień dobry państwu.
Szanowni Państwo, Zabrze medycyną stoi, ponieważ tu łączą się nauka, praktyka i pasja do pomagania. Nic więc dziwnego, że Zabrze już w czerwcu będzie uczestnikiem europejskiej dyskusji o zdrowiu publicznym. To bardzo prestiżowe wydarzenie. Pani prezydent, proszę zdradzić szczegóły.
Przede wszystkim tak naprawdę jest to jeden z istotnych elementów i jedno z istotnych wydarzeń, które odbędzie się pod patronatem naszej prezydencji w Unii Europejskiej, więc myślę, że to dla nas bardzo duży zaszczyt. No a oprócz tego istotne jest to, że tylko dwa miasta z Polski zostały zaproszone do tego elitarnego grona, to znaczy Zabrze i Rybnik, więc nasi lekarze będą przysłuchiwać i nasi naukowcy będą przysłuchiwać się temu, jakie praktyki są w 25 innych krajach, a następnie wdrażać je w naszym kraju, w naszej okolicy i na pewno to, czego nauczą się podczas tego spotkania, będzie służyło naszym pacjentom, szczególnie tym zabrzańskim.
Współorganizatorem tego wydarzenia jest Śląski Uniwersytet Medyczny i trzeba zwrócić uwagę na to, że ta współpraca pomiędzy miastem a SIUM-em zacieśnia się.
Wszyscy widzimy, jak pięknie rośnie na naszych oczach oddział hematologii i onkologii dziecięcej. Jest też tak, że nasz pan rektor Śląskiego Uniwersytetu Medycznego Tomasz Szczepański, dokładnie, został niedawno po raz kolejny krajowym konsultantem do spraw onkologii dziecięcej, więc należy panu profesorowi, panu rektorowi pogratulować bardzo serdecznie.
Zabrzanin skądinąd.
No i oczywiście to, co najistotniejsze, to to, że kiedy kilka miesięcy temu spotkałam się z panem rektorem i z panem kanclerzem i rozmawialiśmy o tym, czy Śląski Uniwersytet Medyczny nadal czuje się bardzo mocno powiązany z Zabrzem, czy chce tutaj zostać, czy tutaj właśnie chce rozwijać swoich studentów. Panowie bardzo jasno zadeklarowali, że jak najbardziej tak. No i kilka dni temu podzielili się doskonałą wiadomością. To, o czym rozmawialiśmy kilka miesięcy temu, czyli że aplikują o 190 milionów w ramach środków z KPO i z tych 190 milionów 120 chcą zainwestować w Zabrzu, właśnie staje się faktem. Poinformowano kilka dni temu o tym, że właśnie Śląski Uniwersytet Medyczny te pieniądze już otrzymał, więc przed nami bardzo duża inwestycja, jeśli chodzi o Śląski Uniwersytet Medyczny u nas w mieście. No i ewidentnie widać, że Śląski Uniwersytet Medyczny w Zabrzu czuje się po prostu bardzo dobrze.
Szanowni Państwo, warto powiedzieć przy tej okazji, na co te pieniądze zostaną przeznaczone. Aż 93 miliony złotych trafią na budowę i wyposażenie auli dydaktycznej oraz hali sportowej w Rokitnicy, a 11 milionów złotych na zmodernizowanie pomieszczeń na Wydziale Nauk Medycznych. No, to niebagatelna inwestycja.
Myślę, że część tych środków będzie oczywiście służyła właśnie studentom, ale jestem też przekonana, że część obiektów będzie otwarta i dostępna również dla mieszkańców zarówno Rokitnicy, jak i Helenki, więc bardzo mocno trzymam kciuki, żeby ta inwestycja została wykonana jak najszybciej i jak najsprawniej. I oczywiście ze strony miasta, tak jak i wcześniej, deklaruję oczywiście otwartość i chęć współpracy.
Z Rokitnicy przenieśmy się do Biskupic, do naszego miejskiego szpitala. Co tam słychać dobrego?
Przede wszystkim chciałabym, żeby pacjentki pamiętały o tym, że nasz szpital miejski ma również pod swoimi auspicjami Centrum Zdrowia Kobiety i Dziecka. Tam działa przyszpitalna poradnia ginekologiczna i te pacjentki, które są prowadzone przez tą przychodnię, mogą zobaczyć salę porodową jeszcze przed porodem, więc myślę, że mają dobrą możliwość do tego, żeby zapoznać się z tym, gdzie będą rodzić. Oprócz tego funkcjonuje punkt laktacyjny. Oprócz tego jest oczywiście zakup nowego sprzętu, z którego szpital jest bardzo dumny, który służy krótszej rekonwalescencji, jeśli chodzi o zabiegi na dłoniach i stopach. Mamy też doskonałych fachowców, którzy zajmują się operacjami kręgosłupa i do naszego szpitala przyjeżdżają pacjenci nie tylko z regionu, ale też z całego kraju, żeby właśnie tutaj się operować. No i przede wszystkim to, co istotne dla mieszkańców naszego miasta, a co często wybrzmiewało szczególnie w tej poprzedniej kadencji, to znaczy problem z niedostępnością pediatrów. W tej chwili tego problemu już nie ma. Zostali zatrudnieni pediatrzy, którzy rzeczywiście służą tym najmłodszym naszym pacjentom. A oprócz tego, nawet jeśli zdarza się sytuacja, że podczas dyżuru takiego pediatry nie ma, to zawsze na odcinku pediatrycznym jest lekarz, który wspiera tych najmłodszych pacjentów i który pomaga im. Natomiast to, co istotne, a na co często zwracają uwagę również nasi mieszkańcy, to problem z długimi kolejkami na SOR-ze. Nad tym też szpital stara się pracować. Wiem, że starają się w ramach triażu skrócić czas oczekiwania. Natomiast na pewno potrzebujemy jeszcze chwili czasu, żeby sprawdzić, czy te rozwiązania, które są w tej chwili wdrażane, faktycznie przynoszą oczekiwany rezultat, czy jeszcze trzeba będzie je korygować.
Proszę powiedzieć, co z sytuacją finansową, bo przez długi czas pojawiała się taka informacja, że szpital jest w bardzo trudnej sytuacji finansowej. Czy udało się ten kryzys zażegnać?
Z jednej strony tak, ponieważ szpital jest w tej chwili w restrukturyzacji. W tym roku wsparliśmy szpital kwotą 6,5 miliona złotych, natomiast pewnie nie są to ostatnie środki. Z drugiej strony nie i niestety z tym kryzysem nie poradzi sobie żaden szpital miejski w naszym kraju, dopóki nie dojdzie do głębokiej reformy systemu ochrony zdrowia i tego jesteśmy świadomi wszyscy jako samorządowcy, którzy mają pod swoimi skrzydłami szpitale miejskie. Ale mam nadzieję i jestem dobrej myśli, że do tej reformy systemu ochrony zdrowia dojdzie, bo po prostu te nasze szpitale miejskie tej pomocy najzwyczajniej w świecie potrzebują i trzeba znaleźć kompleksowe rozwiązanie, które spowoduje, że na przykład szpitale, które ze sobą sąsiadują, a ich odległość wynosi kilkaset metrów, tyle tylko, że są w dwóch różnych miastach, mają te same oddziały. Wiem, że dla mieszkańców tych miast jest to może wygodne, Ale powoduje, że tak naprawdę oba te szpitale mają problemy finansowe, ponieważ oba oddziały, te, które akurat mam na myśli, są nierentowne, więc na pewno system ochrony zdrowia wymaga tak naprawdę przeorganizowania.
Taka sytuacja jest w całym kraju, tak jak pani prezydent wspominała, ale chyba najistotniejsze jest to, że żadne oddziały w Zabrzu, w Szpitalu Miejskim nie będą zamykane.
Nie będą zamykane, a szpital miejski, tak jak miał wsparcie w czasie, kiedy byłam jeszcze radną Rady Miasta, tak i w tej chwili otrzymuje nasze wsparcie, na miarę oczywiście naszych możliwości, ale z pełną świadomością i pełnym poczuciem, że nasi zabrzańscy pacjenci potrzebują wsparcia i opieki właśnie ze strony tego miejskiego szpitala. Oprócz szpitala miejskiego mamy między innymi Śląskie Centrum Chorób Serca, mamy szpital specjalistyczny, czy właśnie PSK1. Myślę, że nasi mieszkańcy mają świadomość tego, że są bardzo dobrze zaopiekowani, ponieważ są miasta, które nie mają tak bogatej oferty, jeśli chodzi o opiekę zdrowotną, więc myślę, że to działa bardzo mocno na nasz plus i na nasze poczucie bezpieczeństwa.
Pani prezydent, a co z profilaktyką? W ostatnim czasie udało się zorganizować, myślę, że z dużym sukcesem, kilka akcji profilaktycznych. Czy one będą kontynuowane?
Będą kontynuowane. Po pierwsze, od 15 maja ruszamy z programem, w ramach którego kobiety, mieszkanki Zabrza między 20 a 44 rokiem życia będą mogły bezpłatnie wykonać badanie USG piersi i to działania profilaktyczne związane z wczesnym wykrywaniem nowotworów. To zadanie finansujemy z budżetu naszego miasta. Oprócz tego prowadzimy działania związane z profilaktyką, jeśli chodzi o uzależnienia i terapię. Oprócz tego prowadzimy działania związane z szkołą rodzenia, to znaczy ta szkoła już ruszyła, natomiast mieszkańcy oczywiście mogą się do niej zgłaszać i w ramach tej Zabrzańskiej Szkoły Rodzenia będą mieć pakiet informacji i pakiet szkoleń dotyczących tego, jak zajmować się noworodkiem, co jeść w trakcie ciąży, co jeść po porodzie, jak radzić sobie w czasie połogu i inne tego typu zajęcia. No i oprócz tego program terapii i rehabilitacji, który służy tak naprawdę tym młodym mieszkańcom, bo od urodzenia do 25 roku życia chodzi o mieszkańców, którzy mają uszkodzony układ nerwowy i w ramach tego odbywają się różnego rodzaju właśnie terapie czy rehabilitacje, również dedykowane mieszkańcom naszego miasta, więc ten program profilaktyki, który jest finansowany z budżetu naszego miasta, jest moim zdaniem bardzo szeroki.
No, takie programy są niezwykle potrzebne. W ostatnim krótkim okresie czasu dwukrotnie do Zabrza przyjechał cytobus i ta kolejka ustawiająca się pod cytobusem, no, tylko dowodzi temu, że takie akcje są wręcz oczekiwane.
To prawda, ale nie powiedzieliśmy jeszcze ostatniego słowa, jeśli chodzi o wizytę cytobusu w naszym mieście. W połowie tego miesiąca w naszym mieście pojawi się również Mammobus, natomiast chcielibyśmy zorganizować taki tydzień zdrowia, w ramach którego w Zabrzu pojawi się nie tylko Mammobus, ale również Cytobus i Dentobus, czyli zupełnie nowa oferta ze strony Ministerstwa Zdrowia i mam nadzieję, że w ramach tego dnia czy tygodnia zdrowia uda nam się zachęcić mieszkańców do tego, żeby skorzystali z możliwości pojawienia się właśnie w jednym z tych busów.
No to, Szanowni Państwo, nam nie pozostaje nic innego, jak zaprosić do tego, by wziąć udział, bo te wszystkie akcje są właśnie dla Państwa i są bezpłatne.
Dokładnie tak i o tym warto pamiętać.
Drodzy Państwo, na tym kończymy pierwszą część naszego programu, a teraz przejdźmy do drugiej części, a więc pytań ze strony mieszkańców. Pytań, które mieszkańcy chcieli zadać pani prezydent Agnieszce Rupniewskiej.
Dlaczego prywatyzacja Górnika Zabrze się tak ciągnie i dlaczego miało minąć mało czasu, a niestety mija go coraz więcej?
Jeśli chodzi o prywatyzację Górnika Zabrze, to ja nie uważam, żeby ten proces trwał zbyt długo. Proszę pamiętać, że ja też kilkakrotnie mówiłam o tym, że sprzedajemy bardzo poważny klub z wielkim dorobkiem, z ogromnym potencjałem, z wielką bazą kibiców, którzy przyglądają się nie tylko temu procesowi, ale również rozwojowi naszego klubu. Wszyscy mamy ambicje do tego, żeby Górnik sięgnął po 15. gwiazdkę, ale dla mnie kluczowe jest też to, że ja nie sprzedaję paczki cukierków. Sprzedajemy naprawdę poważny klub, więc wymaga to bardzo dużej staranności. Skoro dopuściliśmy do udziału w dalszych negocjacjach właściwie dwa podmioty, to wsłuchując się nawet w to, co te podmioty mówią, one także wskazują na to, że prywatyzacja idzie w dobrym kierunku, że idzie bardzo sprawnie i myślę, że na tym warto się skupić. Natomiast rozumiem, że kibice chcieliby, żeby ta prywatyzacja dokonała się dużo szybciej. Dla mnie ważne jest to, żeby dokonała się zgodnie z przepisami, żeby nikt nigdy nie zarzucił nam, że zrobiliśmy coś niezgodnie z procedurą, albo że warunki, które ustaliliśmy, nie były korzystne albo dla miasta, albo dla klubu, więc nad tym staramy się pracować jak najbardziej dokładnie. Natomiast jeśli chodzi o termin zakończenia prywatyzacji, to również kilkakrotnie mówiłam o tym, że mam nadzieję, że z obu stron będzie dobra wola i chęć dokończenia tej prywatyzacji jak najsprawniej, więc mam nadzieję, że do końca maja zakończymy ustny etap negocjacji, a do końca czerwca dopniemy wszystkie formalności, które z tą prywatyzacją są związane.
Chciałbym zapytać o przestrzeń, która znajduje się między ulicą Żeromskiego i Sobieskiego. Tam kiedyś znajdował się zakład Linodrut, a obecnie jest tam po prostu jedna wielka sterta śmieci.
Ten teren jest terenem prywatnym, natomiast cyklicznie wzywamy oczywiście właściciela do tego, żeby sprzątał ten teren i pozbywał się tych śmieci, ale prawda jest też taka, że ten teren wielokrotnie był zabezpieczony przed możliwością pojawienia się na nim osób trzecich. Niestety często, mimo tego, że był ogrodzony i zamknięty, było to dewastowane, a mimo wszystko osoby trzecie znajdywały tam miejsce do tego, żeby spożywać alkohol. I oczywiście nadal na bieżąco będziemy wzywać właściciela do tego, żeby ten teren sprzątał, ale myślę, że warto też brać pod uwagę to, żeby jeśli widzimy, że pojawiają się tam osoby, które nie powinny w tym miejscu się znajdować, na bieżąco informować służby mundurowe.
Czy pani jest władna zrobić coś z kibicami, którzy zakłócają nam codzienne życie?
Przede wszystkim mam nadzieję, że nie codzienne życie, a jedynie ten okres, kiedy są dni meczowe. Natomiast jeśli chodzi o te dni meczowe, to właściwie bezpieczeństwem zajmuje się policja i wszystko dzieje się pod jej nadzorem. W związku z tym, jeśli jest tak, że mieszkańcy mają problem, to oczywiście zachęcam do kontaktu bezpośrednio z policją. Poza dniami meczowymi, jeśli jest problem w tym rejonie, to oczywiście zachęcam do tego, żeby kontaktować się ze Strażą Miejską, która na bieżąco patroluje nasze miasto.
Szanowni Państwo, na dziś to wszystko. Bardzo dziękujemy za uwagę i przypominamy, że kolejna okazja do tego, by wysłuchać rozmowy z panią prezydent Zabrza Agnieszką Rupniewską, będzie już w najbliższy poniedziałek na antenie Radia Silesia na 96,2 FM, a w studiu Telewizji Zabrze w najbliższą środę spotykamy się jak zawsze i serdecznie Państwa zapraszamy. Dziękuję Pani Prezydent.
Dziękuję bardzo.
Do zobaczenia.